Czy pamiętacie, drodzy, kiedy pewnego razu zacytowałem wam przykład nawróconego człowieka w więzieniu na skutek kontaktów z Dwightem Moodym, który powiedział: jestem nowym człowiekiem, ale w starym ciele. Jak to jest możliwe, że człowiek powiedział takie słowa? Co stało się w jego życiu? Nastąpiło, jak mówił dalej, nawrócenie. To słowo jest nam dobrze znane i zdaję sobie sprawę, że często słyszeliśmy to słowo i często zastanawialiśmy się, co to faktycznie jest. Być może ci z nas, którzy przeżyli nawrócenie, potrafiliby definiować to przeżycie w bardzo dobry sposób i bardzo trafny, dlatego że właśnie odczuwają coś, co zmieniło ich życie. Bo zmiana życia, albo inaczej nawrócenie, albo zawrócenie, jeśli wolicie, zmiana kierunku życia, zmiana kierunku drogi, jest czymś, co stanowi element zbawienia. Zauważyliście, drodzy, że kiedy mówimy na temat zbawienia, jakże często nie mówimy jedynie o czymś, co jest odległe, co kiedyś nastąpi, ale mówimy o czymś, co jest teraz, co jest naszym doświadczeniem w tej chwili, w dzisiejszym życiu. Bo wszystko, co łączy się ze zbawieniem, wszystko, co łączy się z Jezusem, zaczyna się dzisiaj. Pozwólcie, że dzisiaj w kontekście tego, o czym mówię, sięgnę do 18 rozdziału Ewangelii Mateusza. Tam jest tekst, jeden z tych, które prawie zawsze zamaluję na żółto, czerwono, zielono, czy jakkolwiek, tylko po to, abyśmy byli świadomi tego, moi drodzy, że zbawienie i teksty w Biblii mówiące na ten temat są ważne. Zatem posłuchajmy. 18 rozdział Ewangelii Mateusza i tam wiersz 3. I rzekł do nich, to znaczy do tych, którzy otaczali Jezusa, Jezus powiedział: zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie nawrócicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebios. Definicja, jaką Jezus podaje tutaj, jest bardzo prosta. Nawrócenie oznacza stanie się takimi jak dzieci. I wcale nie mam na myśli zdziecinnienia.
Wcale nie mam na myśli tego, że nagle z poważnych ludzi stajemy się ludźmi, którzy dalecy są od powagi i traktują wszystko zupełnie inaczej. Wcale nie mam też na myśli jakiegoś zabawowego podejścia do życia. Mam na myśli to, abyśmy stali się takimi, jakimi są dzieci. A dzieci jakie są? Zapytacie? No właśnie. Po pierwsze, są radosne. Zawsze radosne. To jest powód, dla którego my jako rodzice lub dziadkowie staramy się je wyciszać. Są zbyt głośne, kiedy się cieszą. Ale radość jest pierwszym elementem, który nas cechować powinien jako ludzi zbawionych. Tak, to niezwykle istotne, moi drodzy, abyśmy to tak pojmowali. Pamiętajcie o tym, że nasze życie musi być życiem radosnym. To uskrzydla. Drugi element zachowania dziecka. Dzieci są szczere. Kiedy staramy się z nimi porozmawiać o czymś i właśnie przychodzi mi na myśl sytuacja, kiedy staramy się im powierzyć pewną tajemnicę. Otóż powiedzmy, że tatuś przygotował z dziećmi prezent dla mamy. Ale pamiętajcie, nie możecie tego wcale powiedzieć mamusi. To jest tajemnica. Dzieci przytakują, są zadowolone, że powierzona została im tajemnica i ledwie mama wejdzie do pokoju, mówią, a my coś wiemy. I zaczyna się problem. Szczerość. Szczerość, której potrzebujemy względem Boga. Aby do Niego pójść, aby z Nim porozmawiać, powiedzieć o czymś, co nas gnębi, wyrazić to, co jest przedmiotem naszej troski, po prostu porozmawiać z Nim. Kiedyś pewnie mówiłem wam o tym, że moje rozmowy z Bogiem bardzo często sprowadzają się do stałego miejsca. To jest chwila, kiedy jadę samochodem, kiedy jestem sam w samochodzie i chociaż koncentruję się na drodze, mimo wszystko jeszcze bardziej koncentruję się na rozmowie z tym, którego sobie wyobrażam, że jest obok mnie w samochodzie także i z kim mogę szczerze porozmawiać. Opowiadam wtedy Bogu nie tylko o troskach, mówię Mu o wszystkim, co mnie cieszy, co mnie smuci. Mówię o tym, z czym walczę, co chciałbym zmienić, poprawić i wiem, że słyszy. Tak więc szczerość jest niezwykle ważnym elementem naszego zbawienia. Rozmowa z Bogiem taka, jak czujemy to, jak tego potrzebujemy. Zastanawiam się właśnie, co jeszcze charakteryzuje dzieci. Radość powiedzieliśmy. Powiedzieliśmy o szczerości w tej chwili. Czasami, wydaje mi się, umiłowanie zabaw jest także charakterystyczne dla dzieci.
Czy wiecie, że Bóg cechuje się niesamowitym poczuciem humoru? To niezwykle ważne. Wciąż moja wizja Boga to Boga, który uśmiecha się do mnie. To Boga, który chce mi coś powiedzieć w taki sposób, aby pokazać mi piękno, które cechuje Go we wszystkim. Boga, jak mawiam często, artysty. Do mnie przemawia Bóg w szczególny sposób przez muzykę, do innych przez przyrodę. Pomyślcie o tym. Trzeba było faktycznie niezwykłego poczucia humoru, aby stworzyć wokół nas świat tak kolorowy, tak piękny, tak niesamowity, który fascynuje. Pomyślcie o tym, potrzeba niesamowitego poczucia humoru, aby wciąż mieć cierpliwość do takich jak my i decydować się, aby powracać do nas i powtarzać i uczyć. Tak, to jest coś, czego Bóg chce od nas. Chce, aby całe chrześcijaństwo stało się jak zabawa, czymś pięknym, przyjemnym. Spróbujmy tego. Mamy stać się takimi jak dzieci, dlatego że jeśli nie staniemy się takimi, nie wejdziemy do Królestwa Niebios. Dzieci lubią, kiedy obiecamy coś i trzymają nas za słowo. Znamy dobrze wszyscy to słowo obiecałeś. Bóg obiecał królestwo, ale powiedział, że mamy się stać takimi, którzy być może nawet teraz, kiedy kończy nasze spotkanie, dzisiejsze spotkanie, wgramolą się przez wiarę na Jego kolana, przytulą się mocno do Jego serca i powiedzą: Panie, to uczyń nas takimi jak dzieci. Bo będzie to zupełnie nowe życie, inne życie. Życie, które Jezus nazywa życiem nawróconym. Chyba warto. I chyba warto powiedzieć Mu: Panie, w takim razie ruszajmy razem do dzieła. Ty nas zmieniasz, a my na to pozwalamy. Ty czynisz nas nowymi ludźmi, a my stajemy się takimi, że zaczyna nas to zadziwiać i jesteśmy Tobie wdzięczni. Dziękujemy, Boże, za takie możliwości i za to, że dokonasz tego w naszym życiu. Powiedzcie ze mną razem słowo Amen. Bo wiecie, pamiętacie, to słowo oznacza niech się tak stanie.